Cześć! Dzisiaj chciałabym udzielić Wam bardzo krótkiej informacji o tym, że sprawa z Belgii, sprawa ojca z Belgii, który przez 3 lata nie widział swojej dwójki dzieci, została rozwiązana. Dzieci są szczęśliwie u taty w Belgii. Niemiecka matka czuje, poczuwa się do odpowiedzialności, ma uczucie skruchy, winy. Ojciec na szczęście próbuje z matką się porozumieć, mimo tego, że przez 3 lata bardzo cierpiał i bardzo tęsknił i bardzo bał się o przyszłość swoich dzieci. Mimo całego tego bólu, tego smutku, tej złości, próbuje znaleźć możliwości z matką, możliwości wspólnej opieki nad dziećmi, kontaktu dzieci z matką. Oczywiście nie będzie to dla ojca proste, aby znowu pozwolić matce wyjechać chociażby na chwilę do Niemiec, natomiast bardzo ważnym jest to, że ojciec widzi potrzebę tego, aby dzieci posiadały kontakt ze swoją mamą. To jest coś niesamowitego. Bardzo tego ojca podziwiam. Uważam, że jest bardzo silnym, bardzo silnym i rozsądnym człowiekiem. Na ten moment dzieci otrzymały pomoc terapeutyczną, otrzymują wsparcie, gdyż dla nich emocjonalnie jest to bardzo obciążające. Są szczęśliwe, że są we własnym domu znowu w Belgii z tatą, a jednak po tych 3 latach ciągłej zmiany miejsca pobytu czują się po prostu emocjonalnie, widać, że mocno pokrzywdzone i nie do końca wiedzą, gdzie jest ich miejsce, nie do końca wiedzą, gdzie są ich korzenie, skąd pochodzą.